Wpiszę nick, nazwę kogoś, kto mi kozę przyśle. Dzień dobry. No, kocurek jeden i drugi. Nie lubi ludzi. Tylko patrzy, czy coś jeść przyniosłem. <laughs> Dzień dobry, Abi. Dzień dobry. Dzień dobry, suczko. Cześć. No, fajna suczka, tak, grzeczna. Mieliśmy pogadać, kurczę, co? Widzisz, jak to jest farmer przykimał. Zasnąłem, nie pogadali. Nie pogadali sobie. No. Co, kotek? Więc tak, mamy święta. Pierwszy dzień świąt. Środa, tak? Środa. Zobaczcie. Kurczę. Mikołaj normalnie sobie kpi ze mnie. Się śmieje. Kalendarz wędkarski. Dobra, wszystko fajnie, ale jak popatrzyłem na ryby, to ja z tego całego kalendarza tylko jedną rybę, kurde, złowiłem w życiu. Jakieś te jesiotry, karpie. A nie, karpia też złowiłem, przepraszam, to dwie ryby, chociaż nie takiego. Bo chyba zwykłego z łuską, ale tylko węgorza z całego kalendarza, to tylko węgorza i, i karpia. Więc jak będę wychodził na ryby, będę patrzył na ten kalendarz, to od razu będę się śmiał w duchu, że to jakaś kpina. To co, walniemy chyba tu. Cyk. Trzeba kontrolować dnie, bo ja kurde nigdy nie wiem, nie? Jaki mamy dzień. Muszę sobie i tak przez te filmy, bo staram się jakoś tam przeważnie powiedzieć z rana, co tam mamy. Bo może ktoś też się gubi jak ja. <laughs> Więc sobie pomagamy nawzajem. I ten. I no mam problem z tymi dniami. Dlatego wieszamy go. Ale to zaraz, na początek. Dzisiaj jest już teraz yy, przed ósmą. Przed ósmą, no gdzieś za piętnaście, bo kawę jeszcze piłem, jakoś tak mi się wstało. Ale to nic, bo wczoraj kurki miały więcej, yy, więc jeszcze mają. Zaraz wsypiemy. A tutaj już chyba resztka jest. O, to można z tym nawet iść z workiem. Więc zobaczymy, jak się kury mają. Co, kotki? Się doczekacie spokojnie. Każdy się doczeka. Tylko ja się nie doczekam. Żeby mi ktoś tak o, do łóżeczka, no, kawkę, śniadanko. I jeszcze powiedział, że dzisiaj, broń Boże, masz nic nie robić, bo dzisiaj święto. O, właśnie.
Żeby tak o się ustawił w życiu, to tak. O, widzicie, jeszcze mają. Delikatnie. No tak, bo mówiłem, że wczoraj troszeczkę więcej im dałem. Ale tak on na ogół to raczej ostatni raz sypię trochę ziarna około godziny drugiej, jak zbieram jajka po drugiej. Że wiem, że już kura to około godziny półtora będzie chodziła, bo już będzie się ściemniało, to od razu na grzędę. Bo jestem pewien przynajmniej, że, że zjedzą zaraz i nie będzie już ziarna na noc. A jak rano wstaną, to ja przeważnie wstaję razem z kurami. Że one tutaj co ile tam dwadzieścia trzydzieści minut jak pochodzą, coś tam gdzieś tam dziubną, zawsze coś tam znajdą na przetrwanie. I ja już wpadam tutaj z wiaderkiem ziarna i nie ma problemu. Także, o kurczę, dupa ciąży, mało ze schodów nie spadłem. Nie, wczoraj na spokojnie było, delikatnie. Ciasta nawet nie, zja- nie spróbowałem coś tam jedno. Ale tak to nie, tylko spróbować, wiecie. Delikatnie, delikatnie, że luźniutko się czułem normalnie. Mogłem podskakiwać jeszcze po, po całym wieczorze. Ech, dobra, to ja jeszcze sypnę im tego ziarna. Otworzyć muszę worek, już tylko dwa zostały. Kurde, nie zamówiłem. Damy radę, jest czas. Damy radę? Czy się poskładamy? Damy radę. Kto jak nie my, suko. Ja i ty to najlepsza para w tej zwariowanej krainie. Mam jeszcze dla królików, przyniosłem z domu jakieś te obierki, jakaś, kapu jakaś kapusta. O, jakieś coś, ale tu widzę po ogórkach jest koper, więc, więc trzeba ostrożnie, bo raczej ta woda z ogórków to nie bardzo, jak jest polane po obierkach. O, widzicie? Tato ma apetyt, zawsze wilczy, wszystko wyczyści. Wszyściutko. Tutaj masz. O, co ona taka zwariowana. Widzicie? Pewnie ten, hodowcy królików to wiecie, nie? Że każda samica, znaczy może nie każda, ale przeważnie tak jest. No i ogólnie chyba każdy królik ma swój taki tem- temperament, nie? Niektóre mają pazur, potrafią pokazać. Inne są spokojne, ułożone. A są takie właśnie bojowe. Są takie, co nie trzymają porządku.
Są takie, co zjedzą wszystko, są takie, co zjedzą po trochu. Różne są króliki. A jeszcze też zależy wszystko od pory roku, jak się zachowują. O, ale tutaj łakocie, o, dla samczyka. No, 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 ty to masz tutaj wyżerkę. Się nauczył tutaj, już nic niestety z tym raczej nie zrobię. By musiał klatkę mu zmienić. Widocznie, bo jest tak no w sumie w rogu pomieszczenia. Więc tutaj ona chyba ma najciemniejszy punkt. Tak mi się wydaje, więc, więc tak się nauczył. No dobrze. To na razie macie tylko te obierki. A później jeszcze zboże wam dam, ale to później wyjdę. A masz. Niech ci będzie. Dobra, to to już wyrzucę, bo tutaj widać wodę, że z ogórków była chyba, czy coś, albo właśnie te zielsko z ogórków, nie? Te przyprawy. Kurde, z trzydziechą jest problem. Klucza muszę mieć tylko. Mocno nie kapie, ale kurde, na łączeniu. O tu. To nie było wymienione. I tutaj mi się wydaje, że o to się skrapla. Chociaż może przestało, bo coś tam niby dokręciłem, ale to trzeba wymienić, bo pojeżdżę i pewnie będzie to samo, jak już zaczęło ciec. Bo te wymieniane były. Także no, no takie naprawy za kilka złotych. Wszystko tam inter- z internetu można kupić i, i ten, nie ma problemu. To nie ten jelonek, nie? John Deere i inne, kurde. Że nawet tam ze śrubokrętem i z młotkiem się nie podejdzie. Nie ma prawa. Sam informuję, że coś trzeba przyjechać i zabrać pieniądze gospodarzowi. O! Honorowe miejsce będzie. Od stycznia. Będziemy kontrolować sytuację. Jakiegoś mazaczka tutaj przyczepimy i będziemy sobie zakreślać. O! Wszystko si. Tak będzie. Ogólnie tutaj na ścianę jeszcze jest trochę miejsca. Myślałem, żeby ogólnie półkę pociągnąć, ale nie potrzebuję na razie. Więc może. Tutaj jest miejsce. O! Na ten. Wpiszę nick, nazwę kogoś, kto mi kozę przyśle. Pasuje? Także przyślesz kozę, będziesz na ścianie. Tam jakoś pomalujemy. Kupię spreje złote, srebrne, białe, czarne. Będziemy malować. Ale najpierw koza. Koza musi być. Dobra, chleba na króliczków. Idziemy do szklarni.
Ho, ho, ho. Króliczki. Jak tam? Z wami też nie pogadałem wczoraj. Ole kurde. Widzicie? Dały po robocie. Królik to nie uznaje świąt. Taką górę usypać przez noc? Robiły, nie spały. Jakoś przybierają na masie, one okrągłe wszystkie się robią. No i dobrze, dobrze karmione. Sens istnienia odzyskały, jak zobaczyły, że nora fajna powstaje, że jest fajny plan ucieczki. Więc jakoś żywiej wyglądają. Macie. O, nie za dużo, nie za mało. W sam raz. Rzec by się chciało. A tu jest jeszcze chlebek, dobra. Ziarno też. A co tu? A tu marchewka miała być, dobrze. Widzicie, wszystko gra. Tylko z pamięcią. Pamięć nie gra. Macie marchewkę. Nie ma problemu. O. No i dobrze, wiaderko się zluzowało. O. O. Mój czosnek. Trzeba coś tutaj szerszego przynieść i zasypać, bo tu nie ma co. Królik to kurde. Terrorysta. Farmer przy was to zawsze będzie miał robotę. No, nieważne, że rozpi... Stamtąd przyszedł? Albo stamtąd już się wykopały. Tutaj się podkopała z tamtej nory. Zobaczcie. Spójrzmy, co tam jest. Wyszedł dopiero. Zobaczcie, ta nora idzie tu. O. Więc mamy tu wyjście i tu wyjście z tamtej nory.
No to kurde, no pełen podziwu jestem. W takim razie inżynier, mimo młodego wieku, trzeba przyznać, wie co robi. Zgrana paczka te króliki. <laughs> Dobra, muszę się tylko zająć tym czosnkiem, a reszta to już... A tutaj mam szybę fajną. O! Widzicie? Jak to jest czasem dobrze coś walnąć? Bez sensu. Przyjdzie chwila, przyjdzie moment, przyjdzie czas. O kurde, się zapadłem. Poprawi królik. Nie ma problemu. I tak ja tutaj chodząc, to co chwila później będę wpadał właśnie w takie dziury. Ale to nic. Trzeba, trzeba by było to tylko zasypać. Nie mam tu szpadla, nie mam. Kurde. No. O tak o. Zawsze to będzie trochę lepiej. Cyk, a tutaj szkło. Ale szkło przy drzwiach to też tak wiecie. Jak ktoś stanie, pewnie ja, to będzie gorsza bieda jak pożytku. Nie, nie będzie tak. Nie może tak być. Przyniosę coś. Już nie będę robił. O! Bez kontroli. Nadzoru budowlanego nie ma tutaj. To to może tu wychodzi? Nie, nie wychodzi. Cuda nie widy. To są króliki.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.